Dzień dobry, serdecznie witam. Kolejny zdenerwowany człowiek, jeżeli chodzi o fakturę. Wujek ma działkę obok Krakowa. Dotychczas rachunki po około 50 zł na maks. W czerwcu przyszedł rachunek na 1000 zł. Zużycie przez pół roku 96 kWh. Na koniec grudnia zużycie 9 kWh. Kosztowało to 3 zł 68 groszy. Potem na 12 czerwca 2023, czyli faktycznie prawie 6 miesięcy, zużycie 98 kWh za 40 zł. Odczyt I, czyli fizyczny lub zdalny, czyli rzeczywista wartość. Opłata handlowa. Za 6 miesięcy, każdy miesiąc 125 zł, to robi 755 zł. Opłata handlowa, po co jest, od czego jest, dlaczego jest i dlaczego kosztuje aż 125 zł, tego się nie dowiemy, ale ona jest przyczyną tej wielkiej faktury, bo tu mamy dystrybucję i zobaczcie, 9,98 kWh, odpowiednio niecałe 2 zł, niecałe 20 zł. Tu troszkę większa jest opłata dystrybucji stała 38 zł. W sumie 877 zł, do tego doliczamy VAT 23% i ten pan ma zapłacić 1078 zł. Jeżeli byśmy odjęli mu tą opłatę handlową 755 zł minus VAT od tej kwoty, to faktycznie zapłaciłby około 100 zł za prąd. Także uważajcie proszę na swoje opłaty handlowe, przeglądajcie, bo czasami taka instalacja elektryczna na działce może Was bardzo dużo kosztować i to nie dlatego, że zużywacie dużo prądu, tylko dlatego, że macie umowę, której opłata handlowa wynosi 125 zł. Co w zamian opłaty handlowej? Nie wiem, może darmowy elektryk, samochód albo coś innego, bo jeżeli chodzi o opłatę dystrybucyjną, czyli za to, że macie przyłączony prąd do tej działeczki, to kosztowało 38 zł plus VAT. Państwo polskie na tym wszystkim zarobiło jeszcze ekstra 200 zł na podatku VAT.